Zachodźże, słonecko. Skoro mo zachodzić, bo mnie nóżki bolą, za bydełkiem chodzić. Nóżki bolą chodzić, rączki bolą robić. Zachodźże, słonecko, skoro mo zachodzić. Żebyś ty słonecko.
Górale kliszczaccy zamieszkują środkową i wschodnią część Beskidu Średniego oraz zachodnią część Beskidu Wyspowego. Usytuowani są pomiędzy Myślenicami, Rabką a Skomielną Czarną. Ta najdalej na północ wysunięta grupa górali sąsiaduje z góralami babiogórskimi, podhalańskimi, Zagórzanami i krakowiakami zachodnimi. Nazwę Kliszczacy ludoznawcy objaśnili jako pogardliwą i prześmiewczą, nadaną przez sąsiadów, a wywodzącą się od ściągniętych kliszcz męskich spodni lub też od zdobienia, które miało przypominać swoim wyglądem kleszcze. Kliszczacy mieli jeszcze inną prześmiewczą nazwę, również nadaną przez sąsiadów, a mianowicie nazywali ich gaciorzami lub też gaciastymi kliszczakami, ponieważ nosili oni płócienne spodnie, dołem przy nogawkach wykończone strzępkami. Strój był elementem dającym informację o osobie, która go nosiła, zarówno o jej zamożności, stanie cywilnym czy przynależności do danej grupy. Codzienny strój górali kliszczackich nie różnił się od pozostałych sąsiadujących grup. Ludność chodziła w tym, co sama była w stanie sobie wyprodukować i uszyć. Uprawiano len, z którego tkano płótna, a hodowla owiec dawała wełnę, z której tworzono sukno. Starsze kobiety na głowach zawsze nosiły różnego rodzaju chustki. Od święta były to czepce, które wiązały na czubku głowy na wzór stroju krakowskiego. Początkowo ubogi w zdobnictwie i w kroju odświętny strój górali kliszczackich od dziewiętnastego wieku ulegał przeobrażeniom pod wpływem zmieniającej się mody, dostępności również fabrycznych materiałów, migracji zarobkowej górali kliszczackich, a także sąsiadujących z nimi grup. Najbardziej widoczne było to w gorsecie noszonym przez kobiety, u których w zdobnictwie można było zauważyć wpływy krakowskie, podhalańskie czy sądecko-limanowskie.
Młode kobiety i mężatki nosiły gorsety zarówno haftowane cekinami, jak i haftem płaskim, a także szychtem, czyli srebrną nitką, wzory pętelkowe czy gałązki kwiatowe. Starsze mężatki natomiast nosiły katanki wcięte w pasie z długim rękawem bluzki, które również posiadały różne aplikacje ozdobne.
Jestem ubrana w strój, który odwzorowałam z fotografii mojej babci, prababci. Jest to katanka, spódnica i zapaska. Bardzo się cieszymy, że zachowały się stare wzory, czy to spódnica, czy gorset, czy bluzka, więc mieliśmy nad czym pracować, odwzorować to wszystko i uszyć to po prostu. I do dzisiejszego dnia panie chodzą, tańczymy, śpiewamy w tych gorsetach i myślę, że to jest taka namiastka naszej przeszłości, naszych dziadków, pradziadków, że coś zostało po nich tutaj na naszej ziemi. Na naszym rejonie były wykonywane gorsety, były szyte siutażem, były szyte koralikami, a były szyte blaszkami, tak jak ja w tej chwili wykonuję. Ten gorset akurat chcę odtworzyć ze starego wzoru i myślę, że może mi się to uda, bo warto zachować to, co było kiedyś wartościowe dla naszych przodków.
Górale kliszczaccy byli ludem biednym i ta bieda przejawiała się w każdym aspekcie ich życia, zarówno w stroju, budownictwie, ich wyglądzie zewnętrznym, budowie ciała i również w pożywieniu. Ciężkie kamieniste gleby na stokach nie sprzyjały uprawie, natomiast urodzajniejsze pola, które usytuowane były w korytach rzek, często były zalewane, przez co plony były przeważnie marne. Najbardziej można było to odczuć na przednówku, kiedy zapasy żywności po zimie się kończyły, a zbyt zmarznięta ziemia nie była w stanie wydać plonów.
Będziesz miała lico kraśne.
Będę miała, przypatrz się. Już dołożyła tego pieca dohajcowane, jak nie wiem co.
Ale nie wiem, czy już nie trzeba przyłożyć. Bo wiecie, co wam powiem? No wie, jak Kliszczocy jedli dawno. Wie, jak jedli, bie biednie jedli. To, co dała ziemia i to, co w stajni uchowali. Najczęściej zimnioki były, łupili te zimnioki, robili takie placki, co my nazywali łypy. Łypy można było zjeść same, a jak było dobrze, ze świnie zabili, był kawałeczek spyrki albo jakiego boczku, he, dobrze było do takiego placka zawinąć, zjeść, z zimnym mlekiem słodkim popić i można było iść do roboty. I my tutaj u nas Kliszczocy to my robili taką zupę, co się nazywała zalewajka. No taką zalewajkę my robili głównie na miętce. Jak była mąka, mąka razowo, to my robili zacierkę. No i to zacierkę to na wodzie osolony się gotowało, rogolką się utyrtało, utyrtało. No i tako zacierka, tako sapka była. Do talerza się nałożyło, zjedli, gębę łotarli i do roboty poszli.
Witajcie, poczęstujcie się. O, Bóg zapłać ci, o, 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 no ale to
No
Jak się, ro, jak się robi w polu, to to trzeba.
musimy mieć. Właśnie, to no, masz rację.
Obfitość występujących lasów na terenie Górali Kliszczackich sprawiła, że ważnym elementem utrzymania było drewno, które sprzedawali na targach, ale również dzięki któremu wytwarzali między innymi gonty, klepki bednarskie, rynny, prymitywne meble czy też przedmioty użytku codziennego. Pojawiały się zdobienia, zdobienia snycerskie. Rozwinęło się także rzeźbiarstwo ludowe, którym głównym tematyką były rzeźby sakralne.
Moja przygoda z rzeźbą w drewnie zaczęła się, kiedy chodziłem do szkoły podstawowej. Mój sąsiad rzeźbił w drewnie i bardzo mi się to spodobało. Dawał mi drewno, dłuto i ta przygoda trwa niejako do dnia dzisiejszego. Na samym początku rzeźbiłem to, co mój sąsiad, a więc Chrystus frasobliwy, rzeźby sakralne. No tu chciałem wyrzeźbić takie dawne wesele kliszczackie. Takim wozem dawniej się jeździło do, do ślubu. Zapamiętałem te konie, no i tą młodą parę na tym wozie. To z mojego dzieciństwa, takie opowiadanie. W późniejszym czasie już w zasadzie każdy temat, który mi się spodobał, albo czasami jeśli ktoś sobie zamówił, czy miał taką potrzebę, żeby go obdarować, no to po prostu sięgałem po te tematy. I jeśli podchodzi się do pracy z sercem, to nie stwarza to żadnych problemów. Słoje, które biegną wzdłuż, prawda, trzeba tylko dłutami wybrać w poprzek i mieć ostre te narzędzia. No i to cała filozofia. To, co jest w głowie, to jest jedno. Materiał, który jest przede mną, to jest dwa. I to y, daje mi y, no, możliwość tej wyobraźni kształtowania. I przede wszystkim cierpliwość. Nic tu nie można zrobić szybko. To będzie postać oracza, który będzie trzymał w rękach pług. Na warsztacie jest już koń, prawda? I chciałem pokazać tą ciężką pracę rolnika, ten trud. A przede wszystkim to chciałem pokazać tą miłość tego człowieka do ziemi, do jego pracy, do tego, co robił. Bardzo się cieszę, że mam tutaj taką możliwość prowadzenia zajęć dla dzieci, takich spotkań regionalnych. I y, dzieci też y, poznają warsztat rzeźbiarza, dostają dłuto, narzędzia i sami mogą pamiątki sobie wykonać. I cieszę się, że to nie, nie przepadnie. Tutaj w naszej gminie jest bardzo dużo rzeźbiarzy. Już trzykrotnie robiliśmy taki plener rzeźbiarski dla artystów nieprofesjonalnych. I jest fajna galeria w Skomielnej Czarnej, gdzie można zobaczyć, przychodzą turyści. To i tak napawa optymizmem, że, że ja jestem jednym z wielu. To już od dziesiątek lat tutaj jest taka tradycja, że w gminie Tokarnia jest bardzo dużo rzeźbiarzy. Po dzień dzisiejszy.
Tak, tak jest i nie, niech tak dalej zostanie. Tak jak w innych miejscowościach jest malarstwo na szkle czy kwiaty bibułkowe, to u nas rzeźba w drewnie.
Poczucie przynależności do rodziny i domu, ale do, i również do całej społeczności wiązało się z obrzędowością i zwyczajami, które towarzyszyły człowiekowi od narodzin aż do śmierci. Niemalże w każdym aspekcie życia człowieka była widoczna ta właśnie religijność i ludowa pobożność. W każdej izbie wisiały święte obrazy czy domowe ołtarzyki. Z obrzędowością wiązało się poczucie upiększania, dekorowania przedmiotów, które właśnie do tych obrzędów były potrzebne.
Kwiaty z bibuły w naszej okolicy dawniej potrafiła zrobić każda kobieta i dziewczyna. Te takie bardziej fantazyjne, które wymagały większej pracy i wysiłku, no to kobiety wieczorami schodziły się w jakimś domu. No i starsze panie przekazywały młodszym dziewczynom technikę robienia tych kwiatów.
Ja robienie kwiatków wyniosłam ze swojego domu rodzinnego. Już jako dziecko podglądałam moją ciocię, która robiła kwiaty właśnie pod obrazy. Wtedy mnie to tak nie interesowało, ale z biegiem czasu e, zaczęłam też próbować i, i robię różne. Robię maki, robię kwiaty jabłoni, magnolie, róże, goździki, no przeróżne. Podglądam przyrodę, no a troszkę to, co pamiętałam z tego domu rodzinnego.
W Kliszczackim Centrum Kultury bardzo dbamy o to, żeby ta tradycja nasza nie zaginęła i my nadal ją przekazujemy młodszym pokoleniom. Młodzieży, która przychodzi do zespołu regionalnego Kliszczacy i uczestniczy także w zajęciach tego bibułkarstwa. Panie pokazują, jak zrobić podstawowe kwiatki. Dziewczynki nabierają wprawy i z biegiem czasu tworzą róże, maki i różne inne fantazyjne, trudniejsze kwiaty, którymi ozdabiamy oczywiście palmy, bo jest, słyniemy z palm tokarskich, więc jak przychodzi święto Niedzieli Palmowej, to schodzimy się tu wszyscy i chłopcy tworzą palmy, a dziewczynki ubierają je właśnie tymi kolorowymi kwiatami z bibuły.
Sama jo se sama narobiła stracha, sama jo se sama narobiła stracha, bom se zawołała do kumory Stacha, bom se zawołała do kumory Stacha.
Jak wiadomo, Kliszczacy leżą na pograniczu dwóch takich silnie oddziałujących regionów, podhalańskiego i krakowskiego, i te wpływy oczywiście są widoczne we wszystkim. W stroju, w gwarze. I w tej muzyce oczywiście się to zaznaczyło, co nie jest oczywiście wadą, według mnie tylko zaletą. Mamy dużo krakowiaków, dużo Polek w muzyce.
walców. Ta muzyka charakteryzowała się takim bardziej żywiołowością, dzięki temu, że krakowiaki są takie skoczne i rytmiczne, była bardzo wesoła. Oczywiście instrumentarium się na przestrzeni wieków zmieniało, no ale takimi najbardziej charakterystycznymi instrumentami to oczywiście są skrzypce, basy, no i taki instrument, który bardzo charakterystyczny jest dla, dla, dla Żywca, ale i również u nas występował, czyli heligonka. Myślę, że te skrzypce mają bardzo ciekawą historię i od nich się bardzo wiele zaczęło. Od dziecka byliśmy wychowani w rodzinie, w której muzyka była ważną częścią życia. Babcia śpiewała po weselach, cepiła, ojciec grywał po weselach chyba ze czterdzieści lat. Więc ta muzyka była obecna i miłość do tej muzyki została do dziś. Od paru lat staramy się jeszcze głębiej sięgnąć do tej muzyki. Szukamy u starych muzykantów takich melodii, które są zapomniane. Pielęgnujemy tą muzykę, gramy na przeglądach, festiwalach, konkursach w Małopolsce. Z grupą kolędniczą również jeździmy na przeglądy do Dobczyc, na karnawał góralski, do Bukowiny Tatrzańskiej. I myślę, że ta muzyka tutaj przetrwa i na następne pokolenia będą miały się z czego, z czego być dumne.
Kliszczacy dbają o to, aby ta tradycja i kultura ludowa nie zaginęła, a różnorodność, która występuje w różnych zespołach działających na naszym terenie, tylko nas ubogaca. Ta różnorodność widoczna jest nie tylko w muzyce, tańcu, ale również i w stroju, obrzędowości. Co wieś, to te różnice w mniejszym bądź większym stopniu są widoczne. Różnorodność ta wpływa na bogactwo kultury kliszczackiej, a wszystkie działania, które podejmowane są przez regionalistów czy też instytucje i grupy, mają na celu ocalenie od zapomnienia dawnej kultury kliszczackiej, która stanowi nasze korzenie i stanowi o naszej tożsamości.